Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Skomentujemy dziś dla Państwa wyjątkowe starcie w ramach ostatniej kolejki finałów mistrzostw. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Miało być tak pięknie, tymczasem finały ewidentnie ich przerosły. Dzisiaj rozgrywki dobiegają końca. Będzie czas na analizy na pewno, więc padnie sakramentalne pytanie, czego zabrakło? Dla dobra drużyny powinni spróbować dziś jeszcze trochę powalczyć.
Sané teraz z piłką. I z piłką Timo Werner. Czy zdoła to wykorzystać? I mamy pierwszą bramkę meczu. Mają co świętować. Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? I z piłką Timo Werner. Timo Werner może strzelać. Bramkarz opuścił posterunek. Wystarczyło trafić między słupki. Gol to gol. Na razie 2-0. Tak, interweniował nieczysto. Przerwał akcję oczywistym faulem. Mamy rzut wolny. Dobra decyzja, udane przejście. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. Podawał Lewandowski, ale piłka trafia do rywali. Luka na skrzydle, jak to wykorzysta Sané? Co teraz zrobi Leroy Sané? Nie myli się teraz, pakuje piłkę do pustej bramki. I mamy obecnie 3-0.
Gol del equipo visitante. Para que no se diga, con el 11, Sané.
I Griezmann otrzymuje podanie. Wrzutka na Juliana Brandta. Zapowiadało się nieźle, ale na zapowiedziach się skończyło. I tracą teraz posiadanie piłki. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
Mamy już zatem 4-0.
Lewandowski ma teraz piłkę. Tak jest! Piłka ląduje w bramce! Obecny wynik 4-1.
Chicharro del fútbol país. Con el 9, Robert Lewandowski.
Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi. Ależ to jest popis jednego zespołu. Postawę drugiej ekipy najlepiej przemilczmy. Traci piłkę po tym wejściu. Leroy Sané sunie z piłką do przodu. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Seko Fofana. Udało się przejąć piłkę. Sędzia widzi ten faul, ale puszcza grę. No, chyba trochę daleko, ale strzela. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. I teraz rozpoczną z rzutu rożnego. Teraz z rogu na 11 metr. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Strata. Muszą bardziej szanować piłkę. Reus ma teraz piłkę. Próbuje teraz zaskoczyć bramkarza. Ale nie! Słupek! Akcja, akcja i po akcji. Wielka szkoda.
Ależ było przed chwilą blisko gola. To naprawdę nie fart, że nie mamy zmiany rezultatu na tablicy wyników.
I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Chicharro del fútbol país.
Iście hokejowy wynik.
Con el 8, Yannick Carrasco.
5-2. Carrasco. Griezmann. Co teraz? Słyszy presję trybun. No i mamy rożnego po odbiciu piłki.
Ale zagrożenie wciąż jest duże. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. To musi być bramka! Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie.
Con el 14, Wagner.
No zresztą wynik mówi sam za siebie. No i po ataku, dobra interwencja. Sané. Wow, a skąd on tam się wziął? Uratował zespół przed najgorszym. Świetne, prostopadłe zagranie. Kobel! Jak on to zrobił? Julian Brandt. Ładne teraz zagranie, za plecy obrony. Złe było to podanie. Lewandowski. Piłka prosto do Reusa. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Niebezpiecznie było przez chwilę, ale wszystko już pod kontrolą. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Zaczynamy drugą połowę. Zobaczymy, czy teraz zdejmą nieco nogę z gazu, bo do tej pory mecz był wybitnie jednostronny. Marco Reus. Timo Werner może strzelać. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el 14, Wagner.
Totalna dominacja. Przechwyt. Dobre zachowanie. Reus ma teraz piłkę. I obrona teraz ograna. Spokojna interwencja Ter Stegena. I z piłką Timo Werner. Obronił to.
Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę. No i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali nawiązać z nimi walkę. Są w znakomitej formie.
Zaraz może być okazja do podwyższenia wyniku. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Ależ teraz będzie okazja! Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście.
W tej sytuacji i kibicom, i nam wydawało się, że piłka wpadnie. Tymczasem los chciał inaczej.
Ale nie składają broni, dalej atakują. Piłka prosto do Reusa. Z piłką teraz Sané. Spalony! Słusznie podniesiona chorągiewka.
Nie ma co do tego wątpliwości. Wyraźny błąd. W takich sytuacjach zawsze trzeba zwracać uwagę na ustawienie linii obrony.
Złamał w tej sytuacji przepisy, nie ma co drążyć. Gol! A jednak nie ma gola! Jakimś cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką. Niewiarygodne! Z rożnego w okolice jedenastki. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Mógł to strzelić, ale piłka mija bramkę. Wypieszczone podanie. Skuteczne wyjście do dośrodkowanej piłki.
Nos informan desde hace dos partidos de que les acaba de llegar una pulsera de cuero negra con bolas amarillas.
I akcja teraz w drugą stronę. Griezmann.
Repetimos, una pulsera de cuero negra con bolas amarillas.
I z piłką Timo Werner. Piłka odebrana Wernerowi. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy? Gol! Gol! Trzy razy gol! Bo to jego trzecie trafienie!
I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką.
Los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Aż miło patrzeć.
Przejmują teraz piłkę.
Con el 14, Wagner.
Podanie otrzymuje teraz Werner. Wyjaśnia sytuację w polu karnym. A było naprawdę groźnie. Dobra, teraz szansa przed Wernerem. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el 8, Marco Reus.
O, zupełnie niepotrzebne to było. Strata piłki. Decyzja sędzi to był faul. Rozpoczną od rzutu wolnego.
Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję.
Fire for me. Cool against the judgment I believe. No, we can see it heading somewhere. We can feel it open our field of view. We can see it rising our heat. Taking all that I have, make.